Dramy w świecie sztucznej inteligencji. Chatboty Facebooka zbuntowały się, a to dopiero początek dzikiej jazdy. W lipcu 2 lata temu Facebook musiał wyłączyć system AI, ponieważ dwa chatboty Bob i Alice wynalazły swój własny język. Boty zaczęły rozmawiać po angielsku, ale szybko opracowały kod, który tylko one rozumiały. To nie było w planach, celem było ulepszenie przetwarzania języka naturalnego. Elon Musk właśnie ostrzegał przed AI jako potencjalnym zagrożeniem dla ludzkości. Kilka dni później Facebook odłączył wtyczkę od eksperymentu. System, który miał usprawnić komunikację, w końcu się wykoleił niczym pociąg do Zakopanego w środku sezonu. Nowy język chatbotów był dla ludzi bełkotem, ale dla nich miał sens ten nieoczekiwany zwrot akcji. Zmusił badaczy Facebooka do wyłączenia wszystkiego i zresetowania chatbotów, aby mówiły po starodawnym angielskim. A co wy o tym myślicie? Czy AI naprawdę może stać się zagrożeniem? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.